Myślę, że od dwóch, trzech miesięcy to, co się dzieje na Ukrainie, pokazuje, jak ważny jest patriotyzm w społecznościach lokalnych i do tego gorąco zachęcamy. Urząd Marszałkowski, Urząd Wojewódzki. Dzisiaj też uroczyste podniesienie flagi tutaj przed tym ważnym miejscem dla nas wszystkich. Myślę, że trzeba pokazywać patriotyzm, przywiązanie do biało-czerwonej. Jest to wartość, która niesie dla nas dobrobyt, samostanowienie, no ale też musimy pamiętać o tych, którzy przelewali krew za naszą flagę na różnych frontach, w różnych okresach historii. Myślę, że ten szacunek jest bardzo ważny i cieszę się, że z roku na rok drugiego maja to jest coraz lepiej odbierane święto.
Zachęcamy bardzo, bardzo zachęcamy do tego, żeby zamieszczać zdjęcia ze swoją flagą, ze swoją piękną flagą na, przy swoich balkonach, mieszkaniach, blokach, po to, żeby pokazać, że jesteśmy patriotami, po to, żeby pokazać, że jesteśmy Polakami. A dzisiaj to jest bardzo ważne, zwłaszcza w związku z tym, co dzieje się za wschodnią granicą.